Cześć kochani, z tej strony Kushina i to jest mały update dotyczący poprzedniego odcinka. Niestety komputer zrobił miłego psikusa i po prostu walił mi nagrania, no czy nie nagrania, tylko bardziej, um, bardziej co robiłam, czyli nie zapisywałam gry w ogóle i teraz przeszło dwie godziny, to narabiałam, bo wyświęcenie to jest masakra. No ale dobra, udało mi się dojść do tego momentu, w którym skończyłam ostatnio i dajemy miłość. Bo jednak mimo wszystko chcę wam pokazać, co tu jest dalej. A ja wiem, że historia się chyba na tym nie kończyła. What? What? Halo. Delikatna bryza wiała przez zagin-, zaj, zagajnik, unosząc słab, słaby, nara, narastający dźwięk muzyki na harfie oraz kolekcję kojące, powiekujące zapachy domu. Światło odbiło się od fontanny, rzucało, rzucało tęczowe przy, pryzmaty na każdą po, powierzchnię coraz większą inty, intensywnością. Intensywnością, tak. Ten piękny widok sprawił, że oczy Sima krwio, krwiopuszczy jest nie mi to nauczyć. Krwiopów Laureniusz zaczęły łzawić. Fala energii prze, przepłynęła przez każde przez każde yy, włókno istnienia Sima Krwiopuszcz Laureniusz, wypleniając leg- legendarną cnotę, wszelką ni nikczemność i grzechy. Tak. Fontanna za... Fontanna zaszcze... za... zaszemrała jakby weselej, gdy eteryczny głos odezwał się na, na polanie, mówiąc z zadowoleniem. Wybrałaś mądrze. Tak, to prawda, wybrałem mądrze w domu. I możemy sobie wybrać! Hurra! Możemy sobie wybrać inną cechę. Zamiast tej. Możemy tak, cierpliwy. Hmm. Cierpliwi mówię, nigdy nie śpią. E, czasami nie śpieszą się. I zrelaksowana, pokojo, spokojna, tfu. Spokojna natura ułatwia im co? Czekajcie.
Ułatwia im za zawieranie przyjaźni i daje większe szanse, wie, przepraszam, więcej czasu, przepraszam was, daje więcej czasu. E, daje więcej czasu e, na wykonanie obowiązków. To byłoby fajne. Co my dalej mamy? Powią, powią, powiązanie, powiązania w gildiach. Simowie powiązani w gildiach mają oko na uli ubrania i wystrój wnętrz. Dysponują także, mm, wybaczcie, dysponują też odpowiednimi kontaktami z, z gildiami kupieckimi, o, na których, na którym, e, tfu, dzięki którym realizują swoje, dzięki sporo, swoje przy, swoje mm, wymarzone projekty. To jest fajne, ale to chyba nie dla mnie. Jeszcze mam mocarz. Niczym herosi da dawnych mitów, moca, mocarni Simowie przy mm, posiadają wielką posiadają wielką sprawiedliwość, sprawność fizyczną i są niemal e, niepokonani w walce oraz sporcie. Nie no, myślę, że weźmiemy sobie tego cierpliwego, bo to mi da dłuższy czas na robienie obowiązków, a to, to jest bardzo fajne ogólnie. I cóż, teraz tak, twój medyk, twój, bo twój sim osiągnął taki moment w życiu, gdy jego fonta, fa, la, la, tfu, fatalna wada może przy, przynieść, e, przenieść się w cechę legendarną. Wybierz jedną z trzech pokazanych cech legendarnych, e, następnie kliknij przyjmij. Aby dokonać zmiany, zamknij ekran i tak dalej. Dobra, to chodzi o to, że po prostu musimy tutaj po prostu wybrać jedną z tych trzech i weźmiemy sobie tą, bo to jest fajne i kropka, i bo mogę o. Kurde, miałam jeszcze pokazać chatę. A dobra, nieważne. Krwiopuszcz Laureniusz niegdyś był osobą obciąży o obdarzoną W wadą, przepraszam, doznaną wadą. Wyruszył w trudną podróż duchową, aby prze, przezwyciężyć swoją piek, swoją pierwotną Jezu naturę i szukać życia w cnocie, podejmując wyznaczone przez mitycz, mi, mityczną, legendarną fontannę zadanie przejście, e, Jezu, fontannę zadanie przejścia serii osobistych prób. Papież Laureniusz za, zachował twarz w obliczu przeciwności i poprawił się dzięki sprostaniu temu mistycznemu wyzwaniu. Kropka. Dziękuję, tyle. Jeszcze tu wam przeczytam to i to, ale tym, tym to myślę, że nie przeczytaj wam sobie sami przeczytacie. To, że mamy czwarty poziom medyka, Laura będzie szczęśliwa chyba. Ura, albo i nie, nie wiem. Właśnie udało ci się osiągnięcie pierwsza legenda. Więc dostałem pięć punktów. Wow, dodatkowych chyba sześć tak. To co mi da. Przewidzącego. Pierwsza legenda, zdobądź cechę jednego sima. Fajnie, tylko nie wiem za bardzo, co mi to daje. Nie, nie. Ja bym chciała to wszystko tu fajnie osiągnąć. Zobaczymy, czy mi się to uda. Twierdza. Aha, bo tu jest to, chodzi o to, że po prostu musimy zrobić chyba wszystkie te... Mm, te, te, te tu e, budynki, tak? Czekajcie, doczytajmy to. Wszyscy muszą gdzieś zacząć. A pierwszym ambicją każdego monarchy jest zaludnienie jego królestwa. Chyba tak. Mhm. Postaw tyle budynków w jednym królestwie, postaw tyle budynków w jednym królestwie, postaw tyle budynków. Czyli tutaj mamy już po osiem ponad. I dlatego chyba powstajemy nowe przedmioty, czyli im więcej budynków będziemy mieli, tym po prostu będziemy mieć nowsze rzeczy i tak dalej. Dobrze, moi drodzy, ale ja będę kończyć ten nudny odcinek. Pamiętajcie, łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie mój kanał. Ja jestem Kushina, to było The Sims Średniowiecze, szybki odcinek. Trzymajcie się cieplutko, ja zapisuję grę, żeby nie wykraszowało. Trzymajcie się, pa, pa, cześć, pa, pa.